Cześć Wam, kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Przede mną leży Kasa Kasa, czyli niedawna premiera tej oto zdrapeczki za 5 zł. Tak jak mówiliście wszyscy, podwójna gra z drugiej strony, więc no zobaczymy. Przygotowałam 4 sztuki z numerem 1, 15, 12 i 19. I zobaczymy, czy uda się coś fajnego wydrapać. Trzymajcie kciuki. Już Was ciutę przybliżę, żeby nie było. Może będzie lepiej widać. No i co, wymerdam sobie. I ty idziesz jako pierwsza, numer 19. Numer 19. I szukamy czego? Wygrywających liczb. Okidoki. No i zobaczmy, mamy 14. Trzymajcie kciuki, bo wiadomo jak jest. Normalnie trzeba mieć szczęście. <laughs> 14, 25 i 11. A mamy 36. Mamy 24, czyli oboczek. Mamy 15, kolejny oboczek. 4 nie mamy. 21 nie mamy. 37 nie ma. 16 nie ma. Trójki nie ma. Szóstki nie ma. 12 oboczek. Jedziemy dalej. 26 oboczek. 13 oboczek. 35 nie ma. 0,9 nie ma. I 27 nie ma. No ale jest jeszcze wydzieranka. <laughs> Zobaczymy. Fajne to. Portfel, portfel i jakieś tam inne dziadostwo. Dobra. Tu są różne. Ach, nie dali dychy nawet. I jedziemy tu. Plików też nie dali. No dobra, czyli zdrapka przegrana. Sprawdzę dla formalności te kontrolne. Mamy F i B. No dobra, zdrapencja przegrana. Kolejny numer to numer 12 i zobaczymy, czy tu coś będzie kryć. A mamy 13, 9 i 19. I takich liczb szukamy, o matko. A mamy 11, którego nie ma. 8 oboczek, 1 nie mamy. 32 za wysoko, 17 nie ma. 12 oboczek, 37 nie ma, 28 nie ma, 29 nie ma i szósteczki nie ma i ostatnia 16 nie mamy, 18 oboczek, 22, 27 i 38. Z tej strony też nic nie ma. Sprawdźmy drugą stronę.
I mamy różne, różne, różne i różne, czyli znowu zdrapka przegrana. Kolejny numer to numer 1 i zobaczmy, co tu będzie, czy cokolwiek. A mamy 4, mamy 38 i 9. A tu mamy tak, 25 nie mamy, 12 nie mamy, 11 nie ma, 22 nie ma. Jest wygrana. <laughs> Fajnie, jest czwóreczka, czyli coś jednak wpadnie. Mamy 8, czyli obok, no ładnie wydrapię. 27 nie ma. Jest druga wygrana, no czad. <laughs> Nieźle, nieźle. 19 nie ma, 2 nie ma, 32 nie ma, 26 nie ma, 37 oboczek, czyli trzecia wygrana. O kurczaki. No to tu ładnie się zapowiada. No to już 15 zł z 20 zainwestowanych będzie. <laughs> I 29 nie ma. Dobra, to sprawdźmy, co tutaj się kryje. I tu mamy piątala. Potem było 9 piątal, 38 piątal. To pewnie jeszcze z tyłu będzie piątal, bo 15 chyba wygrać nie można. No, są 3 portfele. Tu są różne, różne i różne. A 3 portfele piątal, czyli mamy 20 zł, czyli już się zwróciło na zero, więc mega fajnie. <laughs> A jeszcze jedna zdrapka została. Mamy 20 zł, super. No i zdrapka z numerem 15. I zobaczymy, czy tu coś będzie. Mamy 8, 1 i 18. I takich liczb szukamy. A mamy 2, czyli oboczkiem startujemy. 35, 34, 14, 36. Jest wygrana, będzie plus. <laughs> Jakie jajca, słuchajcie. <laughs> Ale czad, ale czad. Mamy dalej 4, 24 nie mamy, 9 nie mamy, 38 nie mamy, 19 też nie. I teraz jeszcze tu 25 nie ma. Jest druga wygrana i ja cię sunę, będzie fajny plus. Nieźle, nieźle. 15 nie ma i 13 nie ma. Sprawdźmy najpierw okienka. Są różne, różne, różne i różne. No a tu mamy dwie wygrane pod numerem 8 i numerem 1. I tu mamy piątal, i tu mamy piątal, czyli kolejna dycha.
Literki kontrolne AAA. Tak więc na 20 zł wydane wygraliśmy 30, więc jesteśmy dychę na plusie. No rewelacja, rewelacja, rewelacja. Takie premierki to ja lubię. Jak Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. No i do usłyszenia, kochani. Mua!